Brakuje wam monet F U dwadzieścia? W takim razie zapraszam na supercoinsy kropka p l. Coinsy do nowej FIFA są już dostępne. Możecie skorzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PaySafeCard, a monety bezpiecznie trafią na wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem Pablo dostaniecie pięć procent zniżki, link w opisie, polecam. Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale FIFA dwadzieścia Ultimate Team Road to Glory, odcinek dziewiętnasty. No i moi drodzy, w dzisiejszym materiale otworzymy sobie pierwsze nagrody za elitę w serii Road to Glory w FIFA dwadzieścia oczywiście. Tak szybko elity w tej serii jeszcze mi się nigdy nie udało wbić w żadnej FIFA. Zresztą o tym mogliście się przekonać już w poprzednim odcinku, gdzie była relacja z fut champions, gdzie również grałem z jednym z profesjonalnych graczy i był to Polak, także warto obejrzeć ostatni odcinek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo był to naprawdę dosyć ciekawy meczyk. No i moi drodzy, ja już nie przedłużam, ponieważ jak widzicie, no nie jestem w zbytnio dobrej kondycji aktualnie zdrowotnej, zresztą to słyszycie po głosie. Ja już was zapraszam na paczuszki, bo naprawdę warto obejrzeć pierwsze nagrody za elitę w serii Road to Glory. Jedziemy. Moi drodzy, czas przyszedł na kolejne nagrody za fut champions. Pierwsze nagrody za elitę w serii Road to Glory. Myślę, że nie ma co przedłużać, tylko przechodzimy do odebrania nagród Player Picki, najlepsze e, karty z aktualnej drużyny tygodnia. Już sprawdzam, jakie to karty są, ale wiem, że jest Griezmann, wiem, że jest Ben Yedder, e, jest też Hummels, um, jest naprawdę wiele fajnych kart, naprawdę pierwsza taka fajna drużyna tygodnia, jeżeli chodzi o nagrody za fut Champions. Plus do tego mamy aktualnie karty również em, Halloweenowe, także zobaczymy, czy uda nam się coś fajnego, ciekawego trafić. Przechodzimy do Mistrzostw F U T, nie ma co się tutaj mm, ociągać i zobaczymy, czy będzie ten Antoine Griezmann, czy będzie ten Antoine Griezmann. Pierwszy player pick poleci e, z dedykacją dla West Time, e, nagrody za elitę, jeszcze raz tutaj widzicie potwierdzenie e, tego wszystkiego, także nie ma nie ma, nie ma, nie ma co przeciągać. Przechodzimy do pierwszego player picka, zastanawiam się, którego wybrać, ale wybierzmy sobie tego z prawej z brzegu, zobaczymy, czy będzie Griezmann. Czy będzie Griezmann? Yy, jest Antoine, dobra, jest Antoine Griezmann na pozycji numer cztery, także wybieram yy, tego Jerego Minę. Dobra, pierwszy player pick poszedł sobie. E, także ja sobie przejdę od razu do drugiego player picka. E, i tutaj myślę, że już <laughs> będzie ten Griezmann w końcu. E, Tyson, fajna karta, fajny zmiennik, ale to na, nie na niego czekamy. Bardzo fajna karta, naprawdę, bardzo fajna karta, fajne statystyki. Na ławkę rezerwową na pewno się przyda, ale kurczę, Ben Yedder, Griezmann, Ben Yedder. Mam go w składzie w zwykłej wersji, potrzebny mi jest on yy, w wersji, ale yy, teraz tej czerwonej, także no zobaczmy, prosimy, prosimy, żeby Ben Yedder to się nam pokazał. I niestety nie ma <laughs> Ben Yeddera, no wielka szkoda, ani Griezmanna. Jest Ruffier, jest Doucouré. Teraz dajcie mi znać, kogo wybieramy, czy Doucouré, czy Ruffiera, ponieważ paczkę oczywiście otwieram na streamie, e, całe nagrody, także dajcie mi chwilkę i zaraz przechodzimy do paczek. Ok, wybieramy Doucouré, ponieważ czat tak zdecydował, e, także wybierzmy sobie Francuza. No i tak się prezentują całe player picki, myślę, że e, warto uwagi jest tutaj ten Tyson, no niestety Ben Yedder ani Griezmann no nie odwiedził mojego klubu. E, przeciętne player picki, przeciętne player picki jak na elitę, mimo wszystko mi się wydaje. E, wysyłam sobie do klubu i od razu sobie przejdziemy do nagród za Division Rivals. I w sumie powiem szczerze, ostatnio mało grałem w FIFA i ciekawy jestem, jaką rangę mam, albo trzecią, albo drugą prawdopodobnie.
No i to jest, mi się wydaje, ranga y, druga, tak mi się przynajmniej wydaje. Także wybieramy sobie opcję drugą, oczywiście wymienne paczki. E, nie, ranga trzecia jednak, jednak ranga trzecia. E, także e, tak to wygląda. No i przechodzimy do paczek, przechodzimy do paczek i zobaczymy wszystko, wszystko robimy od razu. Zobaczymy, paczka z trzema informami przed nami jest, także zobaczymy sobie od złotej paczki rzadkich kart. E, jedziemy. Ostatnia paczka myślę, że może być w ciemno. Jeżeli będziecie chcieli, to może być spokojnie w ciemno. No i zobaczymy, co będzie w pierwszej paczuszce. Ależ piękne tutaj. E, zrobię pierwszą paczkę, otwieram w ogóle e, z tymi nowymi takimi animacjami tutaj halloweenowymi. E, tak to nie otwierałem jeszcze, ponieważ ostatnio, tak jak mówię, mało grałem. E, pierwsza paczka Bakayoko, także na, na razie średnio. Zobaczymy, ile nam się uda zarobić z tej elity. E, to się oczywiście okaże. Herb Borussii Dortmund na listę transferową. Kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet. Mm, otwieramy. Otwieramy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Jeden walkout, jeden walkout poproszę, jeden walkout, naprawdę, za Elitę trzy wypadałoby e, jakiś jeden walkout. W tej paczce nie ma nawet ekranów. Czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, co się aktualnie wydarzyło? Duvan Zapata odwiedza mój klub, e, w wersji osiemdziesiąt dwa overalla. E, powiem szczerze, jest karta Champions League, Nzonzi, no dobra, okej, fajnie, fajny tutaj element y, zaskoczenia. Wyślemy sobie to wszystko na listę transferową i przechodzimy do dwóch najważniejszych paczek, które mam nadzieję, że uratują ten opening, bo jeżeli nie, to będzie bardzo, bardzo, bardzo słabo. Paczka za sto tysięcy monet i zobaczymy, co dobrego wypadnie. To już są nagrody stricte za fut Champions, nie za Rivalsy, także no tutaj teraz musi coś sypnąć, no musi coś sypnąć, moi drodzy. <sighs> Okej, czy to jest walkout? Szczerze nie wiem. Belgia. S P D. To nie jest walkout, to jest Axel Witsel. Nie rozpoznaję cały czas walkoutów ekranu, i się z tego bardzo cieszę. Um, Witsel osiemdziesiąt pięć overall, bardzo dobry traf, bardzo dobry traf i tak e, nie wiem, ile Witsel jest teraz warty, bo wszystkie ceny poszły w dół, ale wiem, że on był bardzo dużo warty. Co za paczka, paczka widzę taka e, niemiecka, no okej. Dobra paka, do, to jest dobra paka za sto ka, myślę. Bürki jest warty ponad y, te siedem tysięcy monet około pewnie, a Witsel no był warty naprawdę bardzo dużo na początku FIFA, teraz już ponad dwadzieścia tysięcy tylko, ale mimo wszystko ta paka jest całkiem w porządku. W duplikatach nic nie ma, Batshuayi do tego jest, także to sobie wysyłamy wszystko. No i przed nami paczka ostatnia z trzema informami wymiennymi, ona będzie w ciemno, także zaraz sobie do niej przejdziemy i zobaczymy, czy ten opening jeszcze coś dobrego nam przyniesie. Paczka z trzema informami za Elitę trzy w ciemno leci, także już ją otwieram i zobaczymy, zaraz mi czat napisze, co dobrego trafiłem. Tak jak mówię jeszcze raz, nic nie widzę. Kiedyś zdarzyło mi się, że niby otwierałem w ciemno, tak naprawdę widziałem na podglądzie, teraz naprawdę nic nie widzę. Eee, I tutaj zaraz zobaczymy, no zaraz zobaczymy, co dobrego wypadnie. Jaki bilans zrobiłem, dwadzieścia trzy siedem, a spokojnie mogła być ta Elita dwa, ale to nic nie zmienia praktycznie w nagrodach. Także zobaczymy, pewnie nic tu nie będzie, myślę, że nawet walkoutu nie będzie, wiecie, myślę, że nawet walkoutu nie będzie, więc nagrody za elitę bez walkoutu, to by było ciekawe, ale pewnie tak, pewnie tak będzie, tak stawiam.
E, Cristiano Ronaldo, Di Maria, Martinez, e, czyli jest walkout, jest walkout. Jest walkout, myślę, że to będzie Martinez. Myślę, że to będzie Martinez, a Martinez też ma walkout, także będzie walkout jednak, jednak będzie walkout, także włączam monitor, myślę, że daje, że to nie jest Di Maria, myślę, że to nie jest Di Maria, ale włączę, włączę ekran. No i zaraz zobaczymy. I zaraz zobaczymy. Jest to Martinez, no oczywiście, że tutaj, no nie mógł być to Di Maria. To było niemożliwe, ale dobrze, bo dużo osób napisało. Dużo osób napisało i udało wam się delikatnie tutaj strollować, bo miałem nadzieję na tego Di Maria. No warty dwadzieścia tysięcy monet, warty dwadzieścia tysięcy monet jest. Jak on ma na imię? Lautaro? Czy jak to ma na imię w ogóle? Lag, Lautaro Martinez, okej, dwadzieścia ka to nie jest tak źle, no nie jest tak źle, no Grealish ile warty jest? dziesięć ka i tutaj ta karta jest warta mm, też dziesięć ka, także tak wyglądały nagrody za elitę. E, przynajmniej był walkout, był walkout w postaci Martineza, także całkiem, całkiem w porządku, sobie zaraz to wszystko sprzedam i zobaczymy, ile z tego wszystkiego zarobiłem. No także jak widzieliście, niestety nagrody za elitę no nie były najlepsze, ani player picki, ani paczka z trzema informami, no nie przyniosła czegoś mega, mega dobrego, no ale cóż poradzi, no trzeba grać dalej, dalej walczyć, może coś w końcu fajnego wypadnie. Jutro na kanale pojawi się odcinek z Road to Glory, gdzie wam pokażę mój kompletnie nowy, odmieniony e, skład, praktycznie wszystkich piłkarzy z e, poprzedniego składu sprzedałem. Plus to, co zarobiłem z dzisiejszych nagród, troszkę monet się zebrało, także jutro zobaczycie e, właśnie kompletnie nowiutki składzik, zobaczymy, jak mi pójdzie w nim e, fut Champions Plus. Do tego będzie taka krótka relacja z tego, co się dzieje w aktualnej lidze weekendowej. Tymczasem wam bardzo dziękuję za dzisiejszy materiał, jak wam się podobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę. Widzimy się na kolejnych filmach, na kolejnych streamach. Do usłyszenia, no i cześć, piona!